Siema widzowie. Teraz kupię sobie skina do Carla. On jest ten. Starbo czterdzieści osiem mam gemów. I kupię sobie Carla. Pierwszy skin do mojej do Carla.
I'm detecting seismic activity.
Do Carla. Do Carla sobie kupiłem.
Carl is my name. Geology is my game.
Może jeszcze mega boxa, jak coś ktoś. Proszę. Jest pięć. Widzowie, jest pięć. Jest dwa. Widzowie. Gadżet. Kiełek. Co? Kiełka. Kiełek. Ktoś nie miał kiełka. Potrzeb. Nie, pozdro. To już będzie koniec. Pozdro.